Cześć, witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie uprawa ścierniska po jęczmieniu. Zdecydowaliśmy się, że dajemy RSM. RSM już jest pryśnięty i robimy uprawę, taką typową uprawę ścierniskową, czyli mamy kultywator uprawowo-ścierniskowy, firma Agristal, szerokość 5 metrów, 4 rzędy, czyli czterobelkowiec, 4 rzędy zębów takiej gęsiostopki. Element roboczy to jest taka gęsiostopka. Tu mamy tę sprężynę, one nazywają się typu Herkules. I później mamy podwójny wał ceownikowy i zgrzebło z tyłu. Maszyna jest w zeszłym roku wzięta do handlu. Tak to wygląda. Pełna hydraulika, po 4 klipsy wyjęte, żeby ustawić mniej więcej 5 cm. Z przodu ustawiony jest na EHR-ze. Śrubami rzymskimi ustawiłem tutaj poziom pracy wałów. Tu jest w połowie, tu są 3 oczka i tu są 3, no to w połowie jest ustawiony na tej drugiej regulacji. Zgrzebło, tak to wygląda. Maszyna rozkładana hydraulicznie do jazdy po drodze. Tu jest para siłowników, która odpowiada za rozkładanie. Tu są takie stopki regulacyjne, żeby wyregulować, żeby agregat szedł w poziomie. A tak jak sobie popatrzymy, go tam doregulowałem, to powinno, w kamerze to jest ciężko pokazać, ale jest wyregulowany. I co? Bez zbędnego owijania startujemy, jedziemy, tak? Wały mam tak ustawione, że jak go położyłem na płasko, to delikatnie rozkręciłem tak, żeby pierwszy wałdeczko poszedł do góry i co? Lecimy. Oczywiście agregat 5-metrowy, on tam waży 2 tony 600. Będzie pracował ze Steyrem CVT 6205, czyli 205 koni i balastem z przodu 800 kg, tak? Te balasty mamy u nas w sprzedaży. Widzicie, balast się nie opierdziela, już dostał, jak to mówią, dostał, gdzieś tam dostał uderzony.
Startujemy. Dobra, lecimy sobie. Ustawiłem mu 13,6 prędkość, żeby do takiej dążył. No i w zależności od kawałka to widzicie jest 11,5 wyciąga, obroty tam 1400 do 1500 osiąga. GPS-u nie mam, więc na lusterko się jeździ i tutaj pilnuję sobie szerokości, tak żeby trochę było zakładu, nie zostawiać omijaków. O, tu mamy pod górkę, no to 12. Pojedziemy tam na proste, to będzie szedł normalnie tam 13. O, pod górę kawałek gliniasty, no to go tu hamuje nawet do 10, tak? Ale nie będę go tu piłował z obrotami nie wiadomo jakimi. To jest tylko 200 koni i 5 metrów szerokości, to wiecie, trzeba. Miękki przód nadal nie działa. Szukamy jakiegoś mechanika, który by nam to naprawił, tak? Przyjechał i naprawił. No i tu mamy na prostym kawałku, widzicie, 13,5 normalnie i tam 1000 prawie 500 obrotów. Wraca 1500 obrotów. Tak to funkcjonuje. Tak wygląda po uprawie. Musi być prędkość, bo jak nie ma prędkości, to ta robota no nie ma sensu, tak? Ten kultywator przy 5 metrach, no to by najlepiej, żeby te podgórki te 12,5, 13 trzymał, no to by musiał mieć 250 koni, tak? Bo tam były takie pytania do mnie, czy 200 koni to nie jest za mało. Nie jest to za mało, można tym pracować, ale jak widzicie, pod górkę 205 koni, no i do 10 zwalnia, tak? Czyli jak macie górki, żeby 12 wycisnąć, no to by trzeba było 230, 250 koni. Dobrze zbalansowany ciągnik. No i co? I lecimy z uprawą, tak? Kultywatorem. Czemu robimy kultywatorem? Po pierwsze nie mamy talerzówki, a po drugie kultywator daje nam stuprocentowe podcięcie, tak? Ja się zbliżam do uwrocia.
Uprawiam na tym polu pod lasem. Tu jest taka ziemia gliniasta. Zresztą widać. Tak to idzie. Bardzo ładnie to miesza. Jest wilgoć w ziemi. Co drugi dzień mamy opady, więc jeżeli chodzi o takiej wilgoci powierzchniowej, to nie brakuje. Dobrze się uprawia. Tak jak możecie widzieć, elegancko jest zrobione. Kultywator idzie, można powiedzieć, wzorowo. Prędkości, no to już nie to co na tym lekkim polu. Ustawienia są te same. 1300 obrotów go, dusi go do 1300 obrotów i tak 12 na godzinę wyciąga, tak. Więc no tutaj ewidentnie przydałoby się więcej mocy, tak. Z 50 koni, z 50 koni na pewno, tak. To jest praktycznie, tak jak widzicie, nie wiem, czy będzie widać to, bo to na tym monitorku. O, tu już jest lżejsza ziemia. Od razu czuć pod silniku. Idzie szybciej. A tu mamy po sąsiedzku, kolega u siebie kosi rzepak. Trzeba wyrywać te okienka pogodowe, bo innego wyjścia niestety nie ma.